Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zarządzać subskrypcjami darmowych gier na Steam. Na początku klikamy tu nasz profil w prawym górnym rogu, a następnie w szczegóły konta. Następnie w zakładce Sklep, Historia zakupów, klikamy w Zarządzaj subskrypcjami. Tutaj, jak widzicie, mam już subskrypcję, którą anulowałem, ale mogę to edytować. Mogę sobie wybrać opcję, czy chcę na cały rok, czy na jeden miesiąc. Kliknę zastosuj. I to tyle. Steam nie mógł zrealizować tej płatności, ponieważ nie mam tyle środków na koncie. Dzięki za oglądanie.